Cześć, to jest wot Flesz. Dzisiaj moje gardło nie jest w najlepszym stanie, więc będę mówił przez nos trochę bardziej niż zwykle. Zaczynamy. Na początek miła wiadomość. Za chwilę operacje świąteczne, a tuż przed nimi Wargaming rozdał wszystkim graczom tak zwaną zasłużoną nagrodę, czyli upominek, którego zawartość jest uzależniona od stażu gracza w World of Tanks. W tym roku czołgiem specjalnym, który możecie otrzymać, jest Super Chaffee. Aby ten czołg lekki znalazł się w waszym garażu, musicie mieć konto zarejestrowane w 2016 roku lub wcześniej. Jeśli natomiast macie młodsze konto, to nie otrzymacie czołgów, ale trafią na wasze konto inne nagrody. Dodatkowo w zestawie znajdują się kredyty, dni premium, obligacje, rezerwy osobiste oraz książki szkoleniowe. Aby odebrać nagrody, wystarczy zalogować się do gry przed listopadem 2021 roku, więc każdy powinien bez problemu zdążyć. A teraz mniej miła wiadomość. Obecny Tank Rewards będzie póki co ostatnim. Program zostanie zawieszony do odwołania, czyli być może na zawsze. Wielka szkoda, bo była to bardzo fajna sprawa dla osób grających regularnie w World of Tanks i jednocześnie nie wydających na niego pieniędzy. Dwie nowe mapy trafiły do supertestu. Pierwsza z nich to tropikalna mapa o wielkości 1000 metrów. Plansza podzielona jest na trzy strefy. Północną, gdzie znajduje się miasto, środkową z górką posiadającą osobny wjazd dla obu drużyn oraz bardziej otwartą południową na plaży. Drugą mapą będzie pustynna plansza wyglądająca na otwartą arenę starć. Przez jej środek przepływa płytka rzeka, a w zachodniej części dobrze powinny czuć się czołgi ciężkie. Obie mapy widzimy dopiero pierwszy raz, więc pewnie jeszcze trochę upłynie czasu, zanim trafią do gry. Kontynuując wieści z supertestu, trafił do niego radziecki bezwieżowy niszczyciel czołgów K-91PT. Nazwa K-91 znalazła się tu nieprzypadkowo, ponieważ jest to maszyna oparta na podwoziu radzieckiego czołgu średniego. Niech was to jednak nie zwiedzie, przedni pancerz tego pojazdu został bardzo wzmocniony i dysponuje pochyłą płytą pancerną o grubości 230 mm. Pojazd ma zadawać 390 uszkodzeń na strzał przy penetracji 258 mm. Póki co jest to wstępny projekt, więc na 100% parametry będą jeszcze dostosowywane. Warto jednak pamiętać o tym dziewiątotierowym TD-ku, bo poziom, na którym się znajduje, może sugerować, że zostaje nagrodą za jakiś tryb specjalny.
Jedzie wiadro swoim EBR-em, jedno moje jest zrobione po 1000 bitew, ale jakżeż to nie ma żadnego znaczenia, bo liczy się fan, który mamy. Pięknie wiadro przejechał, ale za dobrego spota to nie zrobił.